Z reguły świętej Klary. Siostry niech niczego nie nabywają na własność, ani domu, ani ziemi, ani żadnej rzeczy, lecz jako pielgrzymujące i obce na tym świecie, służąc Panu w ubóstwie i pokorze, niech z ufnością posyłają po jałmużnę. I nie powinny się tego wstydzić, bo Pan dla nas stał się ubogim na tym świecie. Motywacją świętej Klary, aby właśnie za przykładem świętego Franciszka wybrać tą drogę ubóstwa, jest właśnie wstępowanie w ślady Chrystusa. On tą drogę przyjął dla siebie. Ubóstwo przede wszystkim rozumiane jako całkowite zawierzenie Ojcu, który się zatroszczy z wiarą. Nie kalkulowanie po swojemu, robienie, nie wiem, biznesplanów, kosztorysów. Są dziedziny życia, w których jest to potrzebne. Jeśli mamy rodziny na utrzymaniu, sami musimy się jakoś utrzymać, to jest oczywiste i zrozumiałe. Ale zawierzenie również tej sfery naszego życia Panu Bogu, czysto materialnej, poproszenie Go, aby objawiał swoją wolę nam, też hojność w dzieleniu się z innymi, to wszystko bardzo otwiera nasze serca i wprowadza w nie wiele pokoju, takiej wolności, radości, bo pieniądz ma to do siebie, że skupia nas na sobie, że jesteśmy w stanie się bardzo zafiksować, bardzo niepokoić z powodu jakichś różnych braków materialnych. Oddawajmy to Ojcu, pozwólmy, aby On się nami zaopiekował jako swoimi dziećmi, które bardzo kocha.